Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że po raz kolejny na moim kanale, jeżeli nie, to super, że nowe osoby tutaj do mnie dotarły i się zjawiły. Dzisiaj, co nie będzie niespodzianką, ja już kończę zaraz poprawiać te włosy, tylko coś mi się tutaj przegibło. O. Dzisiaj, to nie będzie niespodzianką, bo widzicie po tytule, chcę z Wami pogadać na temat pewności siebie i samoakceptacji i takim poczuciu własnej wartości. Do tego tematu zainspirowaliście mnie Wy, bo po takim moim ostatnim filmie dotyczącym tematów bardziej trudnych i życiowych, czyli tematu dotyczącego przemocy w związku, właśnie pojawiły się głosy, żeby takie filmy pojawiały się częściej na takie tematy życiowe i może trochę trudniejsze niż tylko jak wybrać super podkład. I na pewno ważniejsze i dla mnie, i mam nadzieję, że dla Was również. I właśnie najwięcej głosów i najwięcej próśb było, żeby zrobić film dotyczący pewności siebie. I ja Was pewnie zaskoczę i myślę, że może tak, ja obejrzałam sporo filmów na YouTubie dotyczących właśnie takiej tematyki, o której dzisiaj z Wami chciałam porozmawiać. I były to filmy, które nagrywały osoby, które je oglądam i jakieś tam przypadkowe, które znalazłam, kiedy sobie wpisałam w YouTube właśnie hasło pewność siebie, samoakceptacja i tak dalej. I najczęściej te filmy to są filmy takie wow, optymistyczne, motywujące, które mówią o tym, że należy siebie pokochać, swoje wady, swoje zalety i bądźmy pewne siebie, broda do góry. Tak, ja się z tym zgadzam, jak najbardziej. Tylko sama wiem o tym, że to jest cholernie ciężkie do osiągnięcia i należy naprawdę nad sobą bardzo długo pracować i mieć po prostu w swoim charakterze, w swojej osobowości predyspozycję do tego, żeby nabrać takiej pewności siebie. Więc ja mam trochę inne zdanie na ten temat, zaraz Wam o nim powiem, ale też to, czego nie lubię w tej tematyce i w takim namawianiu do tego, żeby bądź pewna siebie, broda do góry, nos do góry, jesteś super, tak, zawsze masz rację, jesteś piękna, cudowna, wspaniała, uświadom to sobie, dziewczyno, i po prostu pierś do przodu i tak, bądź pewna siebie. Super, takie filmy są naprawdę świetne i ogląda się je świetnie, natomiast według mnie to jest taki Takie zamerykanizowanie naszego świata i to jest takie bardzo amerykańskie, tak? Gdzie każdy jest hi, how are you, you are beautiful, yeah, yeah, we love you, okej, po prostu brawo, super, nie, to jest czad, great, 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 okej. Tak, to jest świetne, natomiast to nie jest okej na polskie warunki. Ponieważ kiedy ktoś nas tak bardzo motywuje do tego, pierś do przodu, bądź pewna siebie, plecy wyprostowane, mów głośno, wyraźnie, to o czym myślisz, masz rację, zaakceptuj swoje wady, pokochaj zalety i tak dalej, to według mnie niestety prowadzi to do takiego nabycia to jest takie sztuczna pewność siebie, taka udawana, grana, od której jest tak cieniutka granica pomiędzy tą właśnie pewnością siebie, a byciem aroganckim i takim nieprzyjemnym. Ja takiej postawy nie lubię i to, co ja Wam chciałabym powiedzieć na temat pewności siebie, może w niektórych z Was ten film rozczaruje, może Was zaskoczy, ale ja bym Wam chciała powiedzieć, że słuchajcie, nie każdy musi być taki pewny siebie. To nie jest tak, że musisz być pewna siebie, pewny siebie, że musisz za każdym razem mieć właśnie podniesioną brodę, wyprostowane plecy, kroczyć pewnie przez ulicę, mówić zawsze co myślisz, walić prosto z mostu, nie bać się własnego zdania i wiecie, i po prostu być takim właśnie na 100%, aż Bolek potwierdza moje słowa. Bolesław, krz, krz. I być takim po prostu na 100% pewnym siebie, bo jeżeli ktoś nie ma takiej natury, nie ma do tego predyspozycji, to nie będzie się w tym czuł dobrze. Nie każdy taki musi być. Tak jest zbudowany świat, że dobrze mi idzie, rozgadałam się i nie chcę przerywać. Przepraszam za Bolesława, nie będę pauzować. Krz, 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 krz. Każdy z nas jest inny i są osoby super pewne siebie, które nie potrzebują żadnego do tego treningu, żadnego motywowania, czytania poradników i takiego nakręcania się, bo one po prostu takie są. I to może wynikać z tego, że taki mają charakter, taką mają osobowość, albo w taki sposób zostały wychowane, były tak od dziecka, krz, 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 od małego dziecka były po prostu w ten sposób trenowane, tak? I były przyzwyczajane do tego, że są najlepsze, mają rację i tak dalej. Natomiast istnieje rzesza ludzi, która po prostu jest nieśmiała albo po prostu nie ma potrzeby, czy nie ma ochoty na to, żeby być osobą, na którą się zwraca uwagę, która musi błyszczeć w towarzystwie i właśnie być taką osobą pewną siebie. Nie chcę, żebyście pomyliły jakikolwiek temat. Ja nie chcę, żebyście myślały, że ja Was namawiam do tego, żeby dać sobie wejść na głowę, żeby być osobą, którą można zdeptać, stłamsić, zagadać, która nie ma własnego zdania. Krz, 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 krz. To nie chodzi o to. Chodzi mi o to, żeby na tyle zaakceptować samego siebie, żeby nie udawać po prostu kogoś, kim się nie jest. Jeżeli macie taki charakter, że jesteście nieśmiałą właśnie osobą, to taki po prostu bądźcie, bo to jest w was piękne. Najważniejsze jest to, żeby być w zgodzie z samym ze sobą i myślę, że tutaj jest klucz do pewności siebie. Jeżeli będziecie rozdarte, jeżeli będziecie w pewien sposób niezgodne z tym, co jest u was w środku, to nie będziecie sprawiały poczucia, znaczy nie będziecie sprawiały wrażenia osoby pewnej siebie, pomimo tego, jak bardzo będziecie się starały. Bolesław, krz, krz, krz. Proszę cię. Ja mówię ważne rzeczy, okej? No. Zaraz zgubię wątek. Uważam, że kluczem do sukcesu jest to, żeby żyć w zgodzie z własnym ja. I wtedy, kiedy będziecie robiły to tylko, na co macie ochotę, będziecie się zachowywały w taki sposób, na jaki macie ochotę i mówiły to, na co macie ochotę, to wtedy nabierzecie pewnej pewności siebie. Bo w pewności siebie nie chodzi o to, że ja każdemu potrafię odpowiedzieć, powiedzieć, co myślę i właśnie i tak dalej, i tak dalej. Bo jeżeli nie macie na to ochoty, to tego nie róbcie. Pewność siebie ma polegać na tym, że ja wiem, co i kiedy chcę robić. I jeżeli jesteście w jakimś towarzystwie, w szkole, w pracy, na studiach, na uczelni i nie macie ochoty wchodzić z kimś w dyskusję, nie macie ochoty mówić głośno o swoich poglądach, jak najbardziej kontrowersyjne one by nie były, nie macie ochoty zwracać na siebie uwagi, to to jest właśnie wtedy wasza pewność siebie. Bo właśnie taka osoba nieśmiała i wycofana, wyciszona również może być osobą pewną siebie. Bo pewność siebie to jest po prostu życie w zgodzie ze sobą i robienie to, na co mam ochotę. Masz ochotę siedzieć w kącie, masz ochotę być cicho i z kimś nie rozmawiać i tak dalej, to po prostu to zrób i to będzie objaw twojej pewności siebie. Inna osoba ma ochotę zwrócić na siebie uwagę, ma ochotę każdemu powiedzieć wprost, co myśli, idzie z wyprostowanymi plecami, podniesioną brodą I każdemu w oczy mówi to, co myśli i to będzie jej sposób na pewność siebie. Ja po prostu nie chcę nikogo z Was namawiać do wchodzenia w rolę, do zakładania masek i udawania kimś, kim się nie jest. Bo nigdy, nigdy nie będzie to satysfakcjonujące. I prędzej czy później wyjdzie szydło z worka, jak to się mówi. I któregoś dnia już nie będzie się miało siły na to, żeby udawać tej pewności siebie i po prostu pokaże, wyjdzie ta druga strona, tak? I okaże się, że to wszystko wcześniej była gra, udawanie i silenie się na bycie osobą pewną siebie. Mam nadzieję, że nadążacie nade mną i wiecie, co wam chcę przekazać. Ja po prostu chciałabym z Was zmobilizować do tego, żeby po prostu być się takim, jakim jest. Nie każdy z nas musi właśnie być, błyszczeć i być takim pewnym super siebie, wygadanym i tak dalej. Bo gdyby tak było, to świat byłby nudny. I pamiętajcie, że osoby pewne siebie bardzo często postrzegane są właśnie jako osoby takie aroganckie, czasami nawet chamskie, ponieważ jest bardzo cienka granica i łatwo ją przekroczyć. Ja uważam, że jeżeli jesteś osobą właśnie nieśmiałą, nie masz ochoty na to, żeby udawać kogoś, kim nie jesteś, to po prostu tego nie rób, bo nie jest to konieczne. Najważniejsze jest żyć w zgodzie z samym sobą i znaleźć wokół siebie takich ludzi, przy których będę się czuła na tyle okej, na tyle fajnie i na tyle bezpiecznie, że wtedy właśnie mogę być sobą, mówić to, co myślę, jaka jestem i bardziej się może otworzyć. Natomiast idąc do szkoły, do klasy, do pracy, nie musicie na siłę wchodzić w jakieś tam, jakby to powiedzieć, nie musicie po prostu błyszczeć w towarzystwie, na siłę stawać się kimś, kim nie jesteście, tak? Bo co z tego, że tak będziecie robić, jeżeli... Czy każda osoba ze szkoły Was obchodzi? Najważniejsze jest mieć paru fajnych znajomych, parę fajnych osób, z którymi się dogadujemy właśnie i przy nich pokazać całego siebie, a innych mieć w nosie, bo nigdy nie będziemy się przyjaźnić z każdym i nigdy wszystkim nie dogodzimy.
I ja sama nie jestem, nie mogę powiedzieć, że ja jestem pewna siebie, bo nie pozwala na to mój charakter, ani moje życiowe doświadczenia, jakie za sobą miałam, czyli to, że zawsze byłam nowa, nowa w klasie, nowa na ulicy, nowa w mieście i tak dalej. Czyli po prostu no zawsze miałam przed sobą nowych ludzi, nowe ulice, otoczenia, domy, parki, wszystko było nowe i musiałam się w nowym świecie odnaleźć bardzo często przez moje przeprowadzki. I to też wpłynęło na to, że ja nie mam takiej pewności siebie. Ja na przykład ja bardzo lubię idąc <laughs> patrzeć pod nogi. Po prostu ja patrzę w chodnik, jak idę bardzo często. Rzadko patrzę przed siebie, rzadko patrzę do góry. Nie muszę tego robić. Ja po prostu taka jestem. Idę z troszeczkę <laughs> przykulonymi ramionami i wpatrzona w chodnik. I kto mi zabroni? Ja nie muszę błyszczeć, ja nie muszę po prostu być taka, wiecie, yeah, jestem świetna. Jeżeli jestem w otoczeniu ludzi, z którymi nie dogaduję się dobrze, nie czuję się okej, nie muszę udawać, że jestem super i po prostu taka pewna siebie, że ja z wami zaraz wejdę w minutę w kontakt, wejdę w rozmowę, wejdę w interakcję i będzie super świetnie i będzie zabawa i po prostu przybijmy sobie piątki. To nie jest nam w życiu potrzebne. I uważam, że taka nagonka na to, żeby każdy był pewny siebie i świadomy po prostu tego, na co go stać i był najlepszy we wszystkim, nie jest dobra i krzywdzi wiele osób. Jeżeli nie masz natury takiej, żeby być taką osobą pewną siebie, z podniesionym nosem, to taka nie bądź. Nie, i taki nie bądź, tak? Piękne jest w nas to, że każdy się różni. Jeżeli nie, mało mówisz w towarzystwie, ale za to jak się spotykasz ze swoją najlepszą przyjaciółką, to ci się buzia nie zamyka i wtedy możesz wszystko powiedzieć. Świetnie. Jeżeli nie masz ochoty występować publicznie na środku klasy, referować referatu, tylko wolisz to zrobić siedząc przy ławce i patrząc w swój zeszyt, taki jesteś, tak rób. Nie bądźmy na siłę każdy taki sam, brylujący w towarzystwie, nie bojący się niczego, nie wstydzący się. Po co to komu? Wypisz sobie swoje wady, wypisz sobie swoje zalety, zalety powieś nad łóżkiem i patrz na nie co wieczór i codziennie dopisuj nową, jeżeli taką sobie znajdziesz. A sądzę, że tak będzie. Z wadami próbuj walczyć, wady próbuj zamieniać w zalety, ale nie staraj się na siłę zmieniać. Ja sama nie jestem pewna siebie. Teraz może sprawiam takie wrażenie, bo ja się czuję dobrze, bo jestem sama tutaj. Ale Nie mam potrzeby udawania kogoś, kim nie jestem. Gdzieś tam w środku, kiedy jestem w dużym towarzystwie, kiedy jest wokół mnie dużo ludzi, ja jestem osobą, która jest nieśmiała, która często mało mówi. I taka po prostu jestem. I kiedy zaakceptujecie w sobie to, jacy jesteście i kiedy będziecie żyli w zgodzie z tym, jacy jesteście, jaką macie osobowość, jaki macie charakter, to wtedy po prostu świat stanie się piękny. Nie róbcie nic na siłę, nie udawajcie nikogo. Tego Wam życzę. Dajcie znać, co myślicie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na mojego Facebooka i Instagrama. No i tyle. Buziaki. Pa, pa.